Szanowni widzowie, witam Was w kolejnej recenzji. Recenzja produktu zza wielkiej wody, produktu, który nie jest produktem tanim na pewno, ponieważ transport i tak dalej, to wszystko wiąże się ze zdwojonymi kosztami. Ale produkt, do którego mam taki jakiś nie tyle sentyment, co powoduje, że przypominam sobie jakiś tam czas, jakiś dany okres swojego życia i ludzi, którzy używali tych produktów. I akurat tutaj mi przychodzi do głowy Tomek Pansewicz z Tuning Kings, jeszcze wtedy miał czerwonego Mercedesa sto dziewięćdziesiąt. Ja chciałbym go oczywiście na, tutaj na wstępie gorąco pozdrowić. No i show tego swojego Mercedesa właśnie miział takimi produktami od Chemicala. Teraz nie dam sobie ręki obciąć, czy to był spray wax, czy to był ten taki w formie mleczka, ten produkt od Chemicala też właśnie taki żółty kolorek miał. I gdzieś to po prostu mi tak przychodzi do głowy, łapię za produkt i on pozwala mi skojarzyć pewne, pewne fakty, pewne czasy. No a teraz co? Zapraszam Was oczywiście do praktycznej części tego odcinka. Zobaczymy, jak produkt poradzi sobie na lakierze.
Jeżeli chodzi o Banana Spray Wax, syntetyczny wosk w sprayu, oczywiście skupiamy się bardzo mocno na kudekach, nie gadamy o spray waxach, mało kto o tym mówi. Tak naprawdę jest kilka tylko takich dobrych pozycji na rynku, o których ludzie wspominają, polecają sobie je nawzajem. W przypadku Banana Spray Waxa, on się nazywa tutaj Blazin Banana, wosk syntetyczny w sprayu. Produkt, którego możecie użyć na całym samochodzie, poradzi sobie na winylu, na plastikach, na szybach, na lakierze oczywiście też. Nie jest może super idealny w pracy, ponieważ widzimy, że gdzieś tam nam się za tą fibrą ciągnie, ale prawdopodobnie może być to też kwestia doboru po prostu odpowiedniej fibry do niego, ale nie jest to męczące. Zostawia taką fajną, aksamitną śliskość, jest delikatne przyciemnienie, jest ta hydrofobowość oczywiście, czyli to, o co nam chodzi. Tutaj celowo nie lałem też większej ilości wody, bo akurat w tym momencie nie mogłem sobie na to pozwolić, więc tutaj nie było wiadra na drzwi i tak dalej, ale poradził sobie, uważam, bardzo dobrze, nawet tłuste ślady po paluchach, które tak jak w jednym odcinku Wam prezentowałem właśnie produkt, to nie były tłuste palce takie, że po prostu bieżące, że dotykamy, tylko to były łapy od smaru. No, ale udało się, dał sobie świetnie radę, więc tutaj ja, jeżeli chodzi o ten produkt, zastrzeżeń nie mam. Ma taki zapach, ja go skądś kojarzę, ale nie kojarzę go akurat z Chemicala, tylko z innej firmy. Jest taki słodkawy, w ogóle nie, nie kojarzy mi się z bananem, tutaj nie wiem skąd, skąd ta nazwa, chyba tylko od koloru tego produktu, ale uważam, że jeżeli ktoś chce, szuka produktu takiego właśnie, jakim jest spray wax, czyli syntetyczny wosk w sprayu, chce kupić jeden i będzie go namiętnie używał przez powiedzmy tam rok czy dwa, to można poświęcić troszeczkę więcej pieniędzy. Jeżeli eksperymentujecie z produktami, używacie dziesięciu, dwudziestu, piętnastu, no to wiadomo, że ta cena no, generuje większą pulę, ale jeżeli jestem sobie tam jakimś laikiem, mam swojego Mercedesa i chciałbym raz na weekend sobie go po prostu przesmalcować, czy podbić wosk, który się też na nim znajduje, no to taki produkt będzie całkiem, całkiem spoko i myślę, że to też nie rujnuje jakoś budżetu, jeżeli kupujecie sobie produkt jednorazowo na jakiś dłuższy okres czasu. Także moi drodzy, ode mnie dzisiaj to tyle. Banana Spray Wax od Chemical Guysa. Oczywiście link do produktu znajdziecie w opisie, jak zawsze. A ja się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczyska.